Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam powiedzieć coś niecoś o podnośnikach samochodowych, lewarkach typu żaba. Bardzo prosta naprawa, częsta przypadłość, jeżeli gdzieś kupicie sobie taki lewarek na jakiejś giełdzie, ryneczku. Jako niby czasami może być jako sprawny, czasami może być jako uszkodzony, sprzedawany. Już Wam mówię, o co chodzi. Zobaczcie, mamy taką żabkę tutaj. Kilka już takich naprawiłem, nie dokładnie takich modeli, ale tego typu. O co chodzi? Zobaczcie, naciskamy, to się próbuje coś tam dygnąć, podnieść, ale jak widać, tłoczysko nie rusza. Zasada tego <laughs> działania jest bardzo prosta, tak działa jak każdy praktycznie agregat tego typu. Tutaj mamy pompkę małym tłoczkiem. Pompujemy olej hydrauliczny do dużego tłoczka, czyli dzięki temu z małego tłoka nie musimy używać dużej siły nacisku, ale musimy dużo razy się namachać, żeby tą część wypełnić olejem, żeby wypchać tłoczysko, które nam uniesie cały lewarek. W tym przypadku widać, że coś nie działa. Oczywiście uszkodzenia mogą być na różnym etapie, może się okazać, że gdzieś uszczelki są do wymiany i tak dalej, aczkolwiek z mojego doświadczenia najczęstszym problemem jest to, że jest mało oleju. A co ten zawalony jest, dobra. Więc odkręcimy sobie ten koreczek i coś niecoś oleju postaramy się uzupełnić. Bardzo często przypadłość, zrobiłem tak już, nie wiem, z 4-5 takich podnośników ja sobie zostawiłem i mówię, najczęstszą przyczyną właśnie było to, że jest za mało oleju już. A dlaczego jest go za mało? Może gdzieś coś wylane, coś uciekło, ktoś odkręcił śrubę gdzieś za dużo. Różne przyczyny mogą być. Zauważyłem, moi drodzy, teoretycznie, że w tego typu podnośnikach możemy oleju nalać naprawdę dużo, natomiast w tych takich pionowych, jeżeli poziom będzie zbyt wysoki, to on nie chciałby pompować. Przynajmniej z takim czymś się spotkałem i tam wtedy trzeba, no najlepiej według producenta nalać oleju tyle, ile powinno być. Jeżeli nie mamy takiej możliwości, no to musimy doświadczalnie. Ja, moi drodzy, to jestem samoukiem w tym i robię tak. Tutaj mam akurat olej <laughs> hydrauliczny wlany i sobie napompuję go troszeczkę. I przy otwartym korku będziemy, moi drodzy, próbowali pompować. Coś to nie działa.
Pomroczność ciemna, nie wiem czemu ja tutaj odkręciłem tą śrubę. Przecież tam mamy, moi drodzy, to jest od tego, tak? Tam mamy ten kulkę, taki grzybek, sprężynkę i tą śrubą to dociskamy. Udało mi się to włożyć. Nie było łatwo, bo ta kulka mi spadała, ale wziąłem po prostu smar molibdenowy, tam nie gralowy, po prostu smar, żeby ta kulka się trzymała i udało mi się to włożyć. Tutaj dolewamy przecież <laughs> olej. Ale przynajmniej Wam to powiedziałem. No i widzicie, troszeczkę już dolałem i to się zaczyna podnosić, ale słyszymy, że mało nam jeszcze tego oleju. Ale ja ogólnie tak kilka razy przejeżdżam i dolewam. Słyszycie, teraz jest już lipa. Teraz troszeczkę dolejemy i on dalej będzie szedł. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No tutaj praktycznie on pusty był. Widzicie, teraz nie chciał iść, teraz praktycznie zaraz, o, idzie dalej, nie? I zaraz słyszymy pustkę. Oczywiście musicie to na czuja też dolewać, bo w tym momencie jakbym dolał <laughs> i zakręcił to, no to nie opuścimy go, tak? Więc w tym momencie bierzemy, opuszczamy go na dół. No i wtedy będziemy dolewali dopiero, nie? On sobie cofnie. No, szybko poleciał tam żygnąć olejem może troszeczkę. Opadł. I zerkamy bez kitu. Nie wiem, co mi strzeliło do łba, że ja tą śrubę odkręciłem. Może tego, że to była gumka akurat. Czasami są właśnie gumki takie w formie zaślepek. O, taka o, po prostu, nie? Ja będzie trzeba później tam wrzucić jeszcze raz. No i jeszcze dolewamy, nie? O, dużo tu weszło. Cały pusty był. No i teraz już powinno być ok. Zaraz zobaczymy. Proszę. Stoi. Jak tam dolejecie wiagry, będzie jeszcze lepiej. No taki krótki poradnik. Dajcie znać, czy takie coś chcecie. Ja czasami takie rzeczy naprawiam właśnie, ale nie wiem, czy pokazywać wam na filmikach, czy nie, czy taka podstawowa wiedza wam się przydaje, czy nie. Wydaje mi się, że większość z was to wiedziała, ale może ktoś nie wiedział, może komuś pomogłem. Jeżeli komuś pomogłem, to niech da znać w komentarzu, będzie mi bardzo miło, że chociaż jednej osobie może kiedyś pomogłem tym filmikiem. Tymczasem, moi drodzy, zapraszam was na Facebooka, Instagrama i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się, piona, hejo!